Dzień dobry Państwu. Jesteśmy po pierwszej turze wyborów prezydenckich. No jak doskonale wiecie, nie udało mi się dostać do drugiej tury. Kończy to mój udział w tych wyborach. Natomiast chciałbym każdemu z Państwa bardzo podziękować. Prawie 3 miliony głosów, prawie 15% to jest naprawdę rewelacyjny wynik. Wydaje mi się, że kiedy ogłaszałem swój start, naprawdę mało kto liczył na to, że uda mi się uzyskać aż tyle głosów, więc oceniam ten start jako sukces i każdemu z Państwa, każdemu z wyborców chciałbym bardzo podziękować za oddane głosy. Prawie 3 miliony głosów to jest naprawdę rewelacyjny wynik. Każdemu z Państwa bardzo dziękuję, że uwierzył we mnie, zaufał mi i postanowił oddać na mnie swój głos. Jeszcze raz wszystkim naprawdę bardzo dziękuję. Wiele osób zastanawia się, co ja teraz zrobię. Czy poprę jednego z kandydatów, czy może drugiego, czy może nikogo nie poprę, czy może jeszcze zrobię co innego. No więc od razu zaznaczam, że mam pełną świadomość tego, że wyborcy mają swoje rozumy i decyzje podejmują całkowicie samodzielnie. Nie ma czegoś takiego jak przerzucanie swoich głosów. Żaden z kandydatów nie dysponuje głosami swoich wyborców. Dalej oni, czyli wy, dysponujecie swoimi głosami. I sam fakt, że oddaliście swój głos właśnie na mnie, a nie na jednego z dwóch kandydatów, którzy dalej jeszcze są w tym wyścigu, świadczy o tym, że myślicie samodzielnie. Nie podlegacie tej medialnej propagandzie i sami podejmujecie decyzje. Nie udało się was mediom zmanipulować. To jest bardzo dobrze o was świadczy, więc mam pełną świadomość, że sami podejmujecie decyzje. Natomiast wiem, że wielu z was już wie, co zrobi w drugiej turze, a część cały czas się zastanawia. W związku z czym uważam, że mógłbym wam pomóc podjąć decyzję, co należy zrobić w drugiej turze, tak żebyście mieli większą niż obecnie pewność tego, co należy zrobić. Stąd moja propozycja do dwóch moich byłych już kontrkandydatów, Rafała Trzaskowskiego i Karola Nawrockiego. Waszym zadaniem na najbliższe prawie 2 tygodnie jest przekonanie moich wyborców do tego, że warto oddać głos właśnie na was. To jest wasza robota, to jest wasze zadanie, to wy powinniście się zastanawiać, jak to najlepiej zrobić. No i pomyślałem, że wam w tym pomogę. W końcu moi wyborcy nie bardzo czerpią informacje z waszych telewizji. Oni telewizji na ogół nie oglądają. Gdyby oglądali, to jest większa szansa, że zagłosowaliby właśnie na was. Nie macie z nimi za bardzo kontaktu, nie docieracie do nich. Natomiast ja mam kontakt z swoimi wyborcami. Moi wyborcy informacje o świecie czerpią głównie z internetu. Mam z nimi kontakt przez moje media społecznościowe. Więc jeżeli chcecie spróbować przekonać moich wyborców do oddania głosu właśnie na was, to was obydwu zapraszam na rozmowę na mój kanał na YouTubie. Z chęcią się z wami spotkam, oczywiście z każdym z osobna i zadam wam Sporo pytań po to, żeby moi wyborcy dowiedzieli się trochę więcej od Was. Wydaje mi się, że zdecydowana większość moich wyborców nie do końca wie, jakie macie zdanie na poszczególne tematy. Wy się głównie wypowiadacie dla przyjaznych Wam mediów, które nie dopytują, które nie drążą niektórych rzeczy, które nie pytają o sprawy, które nie dotyczą bieżącej polityki, a o wasze na przykład zapatrywania na różnego rodzaju zagadnienia. W związku z czym wydaje mi się, że nie ma lepszej możliwości do przekonania moich wyborców niż pokazanie się u mnie na kanale. Każdego z Was zapraszam do mnie na dosyć długą rozmowę, gdzie z chęcią porozmawiam o Waszych przekonaniach, o Waszych poglądach, o Waszych planach, o Waszych zamierzeniach, po to, żeby moi wyborcy mogli Was lepiej poznać i żebyście mieli szansę przekonać ich do głosowania właśnie na siebie. Dodatkowo w trakcie tej naszej rozmowy, oczywiście, że jeżeli się na nią zgodzicie, dam Wam do podpisania deklarację, która wydaje mi się bardzo ważna dla moich wyborców, dotycząca tego, czego się zobowiążecie potem, jeżeli już wygracie te wybory. Ta deklaracja zawiera 8 punktów. Punkt pierwszy. Nie podpiszę żadnej ustawy, która podnosi Polakom istniejące podatki, składki i opłaty lub wprowadza nowe obciążenia fiskalne dla Polaków. To, że nasz system podatkowy wygląda tak, jak wygląda, że jest w rankingach gorzej niż systemy podatkowe w Nigerii albo Kenii, jest również winą poprzednich prezydentów, którzy absolutnie bezrefleksyjnie podpisywali każdą ustawę zmieniającą, podwyższającą podatki w Polsce. Ostatnie weto ustawy, która podwyższała lub komplikowała podatki w Polsce, to jest początek lat 90. Wszyscy kolejni prezydenci wszystko podpisywali. Wydaje mi się, że to jest dobra okazja, żeby zakończyć tą bardzo niechlubną praktykę i żeby przyszły prezydent zobowiązał się do tego, że on po prostu nie zgodzi się na dalsze podnoszenie opłat, składek, różnego rodzaju innych podatków, parapodatków, czy też wprowadzanie nowych. Wydaje mi się, że warto, żebyśmy zatrzymali liczący ten już 30 ponad lat ciąg ciągłego podnoszenia podatków. I to jest punkt pierwszy tej deklaracji. Punkt drugi. Nie podpiszę żadnej ustawy ograniczającej obrót gotówkowy i będę stał na straży polskiego złotego. To jest niezwykle ważna sprawa. Polacy potrzebują mieć polskiego złotego, potrzebują mieć dostęp do gotówki. Wszelkie plany jakiegoś pieniądza cyfrowego, wprowadzania waluty euro, ograniczania dalszego korzystania z gotówki są zagrożeniem dla naszych podstawowych wolności i mam wielką nadzieję, że przyszły prezydent również nie zgodzi się na dalsze ograniczanie wolności Polaków poprzez różnego rodzaju ograniczanie prawa do gotówki czy też przyjęcie waluty euro. Punkt trzeci. Nie podpiszę żadnej ustawy ograniczającej swobodę wyrażania poglądów zgodnych z polską konstytucją. Wiadomo, wolność słowa jest naprawdę bardzo ważna i niestety współcześnie widzimy, że rządy, zwłaszcza państw europejskich, robią wiele, żeby nam tą wolność słowa ograniczyć. Chociażby ostatnio mieliśmy w Sejmie ustawę o mowie nienawiści, która na szczęście nie została podpisana przez prezydenta Andrzeja Dudę i chciałbym, Żeby kolejny prezydent również nie podpisywał wszelkich ustaw dotyczących chociażby właśnie tej mowy nienawiści. Polacy zasługują na wolność słowa, ona nie powinna być nam ograniczana. Punkt czwarty. Nie pozwolę na wysłanie polskich żołnierzy na terytorium Ukrainy. To, jak rozumiem, dla was obydwu powinna być absolutna formalność, bo obaj twierdzicie, że nie wyślecie polskich żołnierzy na Ukrainę, a to jest prerogatywa prezydenta. To prezydent podejmuje decyzję, czy oni mają być wysłani, czy nie. Bez jego zgody jest to absolutnie niemożliwe. Skoro tu się wszyscy zgadzamy, że polscy żołnierze nie powinni trafić na Ukrainę, to wydaje mi się, że ten punkt powinien być dla was formalnością. Nie podpiszę ustawy w sprawie ratyfikacji akcesji Ukrainy do NATO. Przyłączenie się Ukrainy do NATO w dającej się przewidzieć przyszłości jest niezwykle groźne dla Polski. Już to wielokrotnie tłumaczyłem, bo to oznacza, że albo jeżeli Rosja znowu zaatakuje Ukrainę, my będziemy musieli wejść do wojny z Rosją, co jest dla nas bardzo groźne, albo okaże się, że artykuł 5 jest fikcją. Jeżeli my nie pomożemy Ukrainie, to czemu inne państwa miałyby w razie czego pomóc nam? Stąd w tym momencie nie ma miejsca w NATO dla Ukrainy i mam nadzieję, że tu również będziemy się w tej sprawie zgadzać. Punkt szósty. Nie podpiszę żadnej ustawy ograniczającej dostęp Polaków do broni. Już w tym momencie Polacy są jednym z najbardziej rozbrojonych narodów w całej Europie. Dostęp do broni w Polsce jest naprawdę bardzo ograniczony. Polacy nie umieją się posługiwać bronią. W tak niepewnych czasach nie jest to coś dobrego. Polacy powinni mieć prawo do posiadania broni. Wiadomo, że prezydent nie może się zobowiązać, że poszerzy to prawo, ale może się zobowiązać, że go nie ograniczy. Zwłaszcza, że pojawiają się różne absurdalne pomysły rodem z Wielkiej Brytanii, żeby chociażby zabronić Polakom posiadanie noży, co już jest jakimś kuriozum, w związku z czym chciałbym, żeby przyszły prezydent postawił tamę tego rodzaju wariactwu i nie rozbrajał Polaków jeszcze bardziej niż to ma miejsce obecnie. Punkt siódmy. Nie zgodzę się na przekazywanie jakichkolwiek kompetencji władz Rzeczypospolitej Polskiej do organów Unii Europejskiej. Ostatnie rządy niestety zgadzały się na przekazywanie tych kompetencji do Unii Europejskiej, a Unia Europejska miała bardzo brzydki zwyczaj traktować tych kompetencji rozszerzająco, w związku z czym już teraz Unia Europejska de facto ma znacznie więcej uprawnień niż miała ich 5, 10, 15 lat temu i to jest bardzo zły kierunek. Uważam, że Unia Europejska musi się wymyślić na nowo, powinna iść raczej w kierunku przekazywania kompetencji państwom narodowym, a nie jakiejś transformacji w super państwo. Stąd nie powinno być dalszej zgody na przekazywanie Unii Europejskiej kolejnej kompetencji. Polska powinna pozostać suwerennym państwem. Nie powinniśmy godzić się na dyktat Brukseli.
Punkt ósmy. Nie podpiszę ratyfikacji żadnych nowych traktatów unijnych osłabiających rolę Polski, np. poprzez osłabienie siły głosu lub odebrania Polsce prawa weta. Nie jest żadną tajemnicą, że w zachodniej Europie Niemcy myślą o tym, żeby zmienić traktaty unijne, żeby odebrać poszczególnym państwom prawo weta i temu na to nie ma naszej zgody. Polska nie może zgodzić się na odebranie prawa weta i chciałbym mieć pewność, że przyszły prezydent myśli w tej sprawie podobnie, że chce dalej być prezydentem suwerennej, niepodległej Polski, a nie jakiejś prowincji europejskiej, a zmiana traktatów byłaby olbrzymim zagrożeniem dla naszej dalszej suwerenności. Mogłoby się okazać, że już w większości spraw, gdyby projekty tych zmian, które były opublikowane, weszły, to byśmy w ogóle nie mieli nic do powiedzenia. W sensie polscy politycy administrowaliby tylko na terytorium Polski, a prawie wszystkie ustawy pochodziły bezpośrednio z Brukseli, na co oczywiście nie możemy się zgodzić. To jest moja propozycja dla Was, dla Karola Nawrockiego i dla Rafała Trzaskowskiego. Przyjmijcie zaproszenie do mnie do studia, spotkajmy się u mnie w studiu, nagrajmy wywiad, który myślę, że bardzo wielu Polaków obejrzy i spróbujcie przekonać moich wyborców do tego, żeby oddali głos właśnie na Was. Podpiszcie tą deklarację, która, mogę Was zapewnić, jest niezwykle ważna dla moich wyborców. To są sprawy, które moi wyborcy bardzo często podnosili, które są dla nich ważne, która podpisanie tej deklaracji naprawdę pomoże Wam przekonać moich wyborców do tego, żeby na Was zagłosowali. Zapraszam Was na rozmowę, z chęcią Was lepiej poznam, z chęcią poznam Wasze poglądy i nie wykluczam, może się okazać, że nawet zdecyduję się poprzeć jednego z Was, jeżeli przekonacie mnie do siebie podczas naszej rozmowy. Natomiast to jest drugorzędne, ważne jest to, żebyście mieli możliwość przekonania moich wyborców. A jeżeli któryś z Was odmówi, stwierdzi, że szkoda mu czasu, energii po to, żeby przekonać do siebie moich wyborców, no to ja bardzo przepraszam, ale nic więcej dla Was uczynić nie mogę. Jeżeli naprawdę nie zależy Wam na moich wyborcach, jeżeli nie chcecie ich do ciebie przekonać, jeżeli nie chcecie skorzystać z tej szansy, no to już jest Wasz problem, a nie mój, to Wy prawdopodobnie przez to przegracie wybory, to Wy nie przekonacie tych wyborców, których bardzo potrzebujecie w drugiej turze. Jak widzicie, no nie mam mentalności Hołowni, który zamiast być trzecią drogą stał się piątym kołem u wozu w tej koalicji od razu na wieczorze wyborczym bez żadnych warunków poparł Rafała Trzaskowskiego. Dla mnie ważne są sprawy, dla mnie ważne są te zagadnienia, o których mówiłem w tej deklaracji. Daję przestrzeń dla moich kontrkandydatów do tego, żeby zawalczyli o wasze głosy, a to już wy podejmiecie decyzję i sami rozstrzygniecie, który z kandydatów was przekonał. Do zobaczenia!